Siemka wszystkim, witam Was serdecznie na vlogu, którym, tak wiecie, no szybciutko pokazuję, jak ogarniam te słupki. <laughs> Tak, trochę roboty przy nich jest, tak jak już pewnie widzieliście na jednym z shortów na moim kanale. Zobaczcie, dopiero co zrobiłam tyle, a to już mi zajęło 5 minut, także pomyślcie o tym wszystkim. Chwilkę się zejdzie. Uwaga, uwaga, proszę Państwa. Idę właśnie z koniem, żeby go wypuścić na już praktycznie zrobioną jeżdżalnię. Spójrzcie na to. O Jezu, poślizgnął się. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Wiadomo, że trzeba będzie w środku posprzątać, ale już przynajmniej to widać, że ma nogi, tak? <laughs> Bumek jak na razie w szoku, zobaczył taśmę. A i nie zwracajcie uwagi na to, <laughs> nie mam pojęcia, co to się stało. Ale już i tak ta derka kolejnego sezonu nie pociągnie. Także się nie <laughs> obawiajcie. W następnym roku sprezentuję mu coś nowego. Chodź, Bumek, chodź, chodź, chodź. I mam jeszcze do posprzątania te tyczki, ale to wszystko wiecie, wszystko w swoim czasie. O, już robale, już robale. Proszę bardzo. Idę zrobić orienta. Ja go zawsze wypuszczam w tej derce, <laughs> żeby go mniej gryzły owady. A w sumie to co mu tam lata, nie? Nowe ogrodzenie, niech sobie będzie. Dobra, ja go zamykam i jeszcze mam za zadanie tą linkę wziąć na środek gdzieś tutaj, poprzeplatać przez te słupki, na pewno na tej ścianie. Może jeszcze trochę tutaj i może jeszcze trochę tutaj, ale to zaraz zobaczycie. Przyjechałam do Bumka z taczką, z nożyczkami i z bułeczką. Nożyczki są po to, żeby poprzycinać tę taśmę. Na przykład tam też jest za długa, żeby to, wiecie, estetycznie wyglądało. I bułeczka <laughs> będzie dla grzecznego konika. Patrzcie, jaki on ma tutaj raj. Taka fajna trawa, proszę. No.
Masz bułeczkę. Dam wam o. O, czekajcie. Kurde. Coś zepsułam. O! Nie. O, tak chciałam wam pokazać, no ale już zjadł. Słodziak. Zaraz wam, w sumie już nie będę pokazywać, jak dokańczam, że tak powiem, to wszystko, bo chcę jeszcze stojaki w jedno miejsce ustawić, żeby to, wiecie, tak estetycznie wyglądało. I już zaraz zobaczycie nasz pierwszy trening. Tak, to my. <laughs> Jest niestety drugi dzień, bo wczoraj już nie wyrobiłam się i nie miałabym kamerzysty. A dzisiaj stwierdziłam, że przetestujemy nasz nowy plac. Dawno nie jeździliśmy na ujeżdżalni, no bo owady, miałam dużo rzeczy na głowie dodatkowych jeszcze. Także dzisiaj jest idealny czas, żeby to przetestować. Chwila, moment sobie postępujemy i zaraz zobaczycie, jak nam dzisiaj pójdzie.
Zaczęliśmy sobie tutaj kłusować, jak widzicie, muchy to po prostu tak nas męczyły i dokuczały. Oczywiście jakieś tam wolty różnego <laughs> rodzaju robiliśmy. Dawno nie mieliśmy takiej technicznej jazdy, także jakieś tam głupie błędy to wybaczcie, bo <laughs> różnie może być. I zmiana kierunku, lecimy sobie w drugą stronę. Wiem, że ręce za blisko siebie trzymam, postaram się to poprawić. Kłusik w drugą stronę, jak widzicie, tutaj macha głową, Jezu, jakaś łapka się tutaj zawieruszyła. Macha głową i ogonem strasznie, bo tak się nas męczyły. Jeździłam przed 14 i to była najgorsza moja decyzja w tamtym dniu, serio. I lecimy sobie wolta na uspokojenie, widzę, bo tutaj było już masakrycznie. W stępie, no to już jest wysoko. Jak widzicie, już tutaj mu się chciało bardzo, <laughs> bardzo, bardzo biegać. No, taki jest. Będziemy nad tym pracować, ale myślałam, szczerze mówiąc, że będzie gorzej. Z góry to gorzej wyglądało, także ja tam nie będę narzekać na to, co teraz widzę. I lecimy sobie z galopikiem, trochę szybki, trochę tutaj taki nie wiadomo co, ale powoli, powoli się ogarniamy.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground.
W tym momencie stwierdziłam, że no nie, bumerang to jest już za dużo i ćwiczebny kłusik, siadłam, zatrzymałam go, 5 sekund, żeby się zatrzymał. Znowu ruszyłam kłusikiem, to co widzicie. Wolta na drugą stronę, już jest taki, zobaczcie, jaki on jest już gorący, dosłownie gorący on już jest. Tutaj ładnie kłusik jest, a tutaj druga połówka wolty taka rozbublana, nie wiadomo co to jest. Oczywiście z boku to naprawdę sensownie wygląda. Myślałam, że będzie dużo gorzej. Dużo jest po prostu chaosu, który trzeba po prostu przepracować, tak? Zobaczcie. No ładnie chodzi, naprawdę nie mogę na niego narzekać. Bo nawet tak, no, starał się, tak? On się zawsze stara. Tutaj ładne było zagalopowanie, naprawdę z góry. Też poczułam, że to było ładne zagalopowanie. I oczywiście na tej wolcie znowu się napędzał. Ja nie wiem, no, taki to jest ciężki koń. Ale damy radę, powoli do przodu, tak. W tym momencie możecie zobaczyć, jak go ładnie przytrzymałam i jak on ładnie na to odpowiedział.
Kochani, my już jesteśmy po jeździe. <laughs> Spocony trochę. Ja jak widać, ja też jestem zmęczona, nie powiem, że nie. Kurde, nie! Dobra, mam wodzę. Myślałam, że ich nie dam rady już. Że tak powiem. Kurde, jak nagrywam, powiem wam, to nie mogę sobie oddalić ekranu. Źle to było coś zrobione, no ale dobra, macie chwilę perspektywę taką. Powiem szczerze, że dosyć wysoki poziom, jak na tydzień bez jazdy. Ponad tydzień. Ja się czułam jak worek kartofli na nim. Także i tak się spisał. Dodatkowo bardzo muchy gryzą, także no muszę mu wybaczyć niektóre rzeczy. Aczkolwiek uważam, że i tak nie robił jakichś takich, wiecie, kardynalnych błędów. Teraz to się nie schylaj, gościu. Także my się stępujemy. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. I co? I będziemy lecieć do stajni przed tymi owadami uciekać. Do usłyszenia.